<laughs> O fuck, żałuję, że nie mam timera. Kurde, szybki jest skubany. Zajebisty pistolet. Zajebisty pistolet.
Czołgiem ołowiane świry. Witam Was serdecznie w kolejnym długim materiale. Od razu na wstępie chciałem Wam podziękować, że jest Was tutaj tyle, ale podziękowania też będą na końcu filmu, także nieistotne. Opowiem Wam dzisiaj o bardzo nietypowej konstrukcji. Mianowicie jest to konstrukcja z rodziny, o której już Wam wspominałem, czyli dziewiętnaście jedenaście Double Stack, dwurzędowe, czy nazywane również dwadzieścia jedenaście. Mianowicie są to pistolety wyglądające z zewnątrz jak legendarne Colty dziewiętnaście jedenaście, ale w kalibrze dziewięć milimetrów parabellum i obsługujące dwurzędowe magazynki. Konstrukcja, o której dzisiaj będę Wam opowiadał, jest konstrukcją bardzo nietypową, mianowicie jest to Stealth Arms Platypus, czyli dziobak. Nie wiem, kto wpadł na tę nazwę, ale marketingowo super. Jeżeli chodzi o Platypusa, jeżeli chodzi o dziobaka. Dziobak jest konstrukcją w pełni stalową, stalowo, znaczy w pełni stalową. Dziobak jest konstrukcją w pełni metalową, wykonany jest ze stali i wykonany jest z aluminium. I na pierwszy rzut oka możecie zobaczyć, że producent ewidentnie poszedł w stronę dużo pistoletów już było, zróbmy coś, co się będzie wyróżniać. Bo to, co wyróżnia Stealth Arms, to to, że możecie sobie skonfigurować pistolet dokładnie tak, jak chcecie. Postaram się Wam nagrać ekran, jak wygląda konfigurator. No bo konfigurator to jest jazda bez trzymanki. Jak chcecie, możecie sobie każde wycięcie w zamku, w chwycie zrobić dosłownie tak, jak marzycie, kolory, faktury, wzory. Jazda bez trzymanki. Oczywiście dotyczy to rynku amerykańskiego. Jak byłem na targach w Błoniu, pytałem dystrybutora, czy planują takie rzeczy. No obawiam się, że to się po prostu nie uda ze względów logistyczno-wszelakich, także szkoda. Ale jakby ktoś chciał, na przykład, bo jest, nie wiem, fanem Kapitana Bomby, to akurat głowy Kapitana Bomby chyba nie można zrobić, ale jak ktoś jest fanem dwudziestego kwietnia, pozdro dla kumatych, no to cztery dwa zero jako numer seryjny broni można sobie zamówić, także sztos. Natomiast tam sam pistolet. Jeżeli chodzi o sam pistolet, no to tak jak wspomniałem, platforma dziewiętnaście jedenaście Double Stack, dwurzędowa, czy potocznie nazywana dwadzieścia jedenaście. Pistolet, ten konkretny, który Wam pokazuję, to jest wersja <laughs> najbardziej rzucająca się w oczy, jeżeli chodzi o dostępny polski rynek. Mianowicie pięciocalowa w bardzo nietypowym pomarańczowo-turkusowym, tak chyba to można powiedzieć, malowaniu. Pistolet wizualnie naprawdę fantastyczny, z pięciocalową lufą, ze światłowodowymi przyrządami celowniczymi. Tak jest w standardzie. Natomiast tutaj ten konkretny Surefire X trzysta i Holosun pięćset siedem Comp.
co już powoduje, że jest to zestaw absolutnie topowy, high-endowy, no bardziej topowy tylko byłby jakby, jakby właściciel. Maćku, serdeczne pozdrowienia. Zamontował sobie Trigicona S R O i nie wiem, latarkę Modlite'a, która jest jeszcze droższa. Nie? No to wtedy byłoby bardziej topowo. Jeżeli chodzi o samego dziobaka, oprócz tego, że występuje w różnych wersjach cztery dwadzieścia pięć z gwintowaną lufą pięć cali, oprócz tego, że można go sobie pokolorować, to wyróżnia się znacząco tym, że jest to konstrukcja na magazynki do Glocków.
Dobra, mamy amunicję Hornady Critical Duty i zobaczymy, jak to chodzi na ostrej. O! Znowu nie został, ale chodzi, czyli Platypus nie ma problemu z amunicją bardzo drogą do ochrony osobistej z hollow pointem. Sprawdzimy, jak sobie poradzi Prodigy, taki mały suplement.
I to znacząco powiększa jakby wachlarz możliwości, no bo pasowo-, pasują różne magazynki. Ja strzelam akurat z oryginalnych Glockowskich, nie posiadam P M A G-ów, bo im po prostu nie ufam, no ale mając jakieś tam lipersy czy tego typu cuda, podejrzewam, że żadnego problemu nie będzie, no bo zwykły Glock po prostu je przyjmował, więc myślę, że tutaj byłoby dokładnie, dokładnie tak samo. Materiał, który zobaczycie, przebitki, które gdzieś lecą w tle razem z moimi, razem z moimi opiniami, e, jest bardziej prezentacją, e, niż rzetelną recenzją, no bo dwieście sztuk około to nie jest rzetelna recenzja, natomiast od razu mogę Wam powiedzieć, jakby uprzedzając fakty z podsumowania, e, bawiłem się świetnie, co widać po moich reakcjach. Także drodzy, tu będą przebitki, będą nagrania z, ze strzelnicy F S O w Warszawie, strzelnicy, która niestety powoli kończy swój żywot. E, no i co? Oglądajcie, zostańcie do końca, bo na końcu są wyniki rozdawnictwa z poprzedniego filmu o Waltherze P D P. E, I dajcie znać, co uważacie na temat tego pistoletu i tego, jak strzelam, bo myślę, że to najbardziej będziecie oceniać, biorąc pod uwagę, jak ten pistolet zachowuje się w moich łapkach.
No i wziął i...
Nie przedłużając, zapraszam serdecznie do materiału.
Jedna rzecz, jak widzieliście na przebitkach, już parę razy nie został mi zamek w tylnym położeniu. Zaraz się zapytam właściciela, czy już mu się to zdarzało. Kurde, pistolet chodzi zupełnie inaczej niż yy, Prodigy. Fajne jest to, że po pierwsze można, no ja sięgam, nawet bez specjalnej zmiany chwytu, Jestem w stanie zrzucić ten zamek, to jest super. Trzeba się napracować. Manipulatory zupełnie inne niż w Prodigy. I kurde, zarąbisty jest ten pistolet. Naprawdę jest, jest fenomenalny. Zobaczcie, jaki on jest ogromny, że X trzysta to praktycznie się chowa. To powoduje, że jakby manipulowanie tym pistoletem też jest zupełnie inne. I wydaje mi się, że sprężyna w stosunku do tego, co jest w moim Prodigy, chodzi troszeczkę inaczej. Mamy tutaj lekko wycięty zamek, jest zrobiony porting. No i nie ma tego idiotycznego otworu, który brudzi kolimator. Ja w tym momencie strzeliłem z tego pistoletu, pokażę wam, cofnę zamek. Ja w tym momencie strzeliłem z tego pistoletu około siedemdziesięciu sztuk i kompletnie nie widać, żeby cokolwiek było na tym kolimatorze. Na Prodigy już by było czarno, więc kurde. Kąt chwytu, ten bezpiecznik skrzydełkowy chodzi bardzo lekko. Spróbuję sobie załadować jeszcze z dwa magazynki, zrobić jeszcze raz wymianę i zobaczymy, ale kurde ty no. Fajne to jest i to, że jest ten magwell, chociaż już raz mi się zdarzyło, e, chyba mam nagrane, że nie dobiłem magazynka, więc tutaj zdecydowanie dłuższe stopki, takie jak gdzieś mi tutaj leżą, sekunda. Dłuższe stopki i zdecydowanie raz, że to lepiej wygląda, dwa, że łatwiej jest sobie ten pistolet załadować, wychodząc na cel możemy sobie e, zrzucić zamek, nawet ręką wspomagającą. Kurde, fajny. Strzelamy dalej.
No jestem już po strzelaniu, jak widzicie, nietypowe studio, bo nie siedzę na mojej czarnej kanapie z neonem za plecami, tylko na fotelu w hotelu. Yo, nie czuję jak rymuję. Jeszcze raz bardzo dziękuję Maćkowi za użyczenie pistoletu. Wrzucę Wam tutaj gdzieś jego Instagrama, żebyście mogli wpaść, bo facet naprawdę bardzo fajnie ogarnia strzelanie, zorganizował nam dzisiaj świetny trening. Mogliśmy się naprawdę fajnie wyszaleć i jednocześnie nauczyć kilku fajnych, fajnych rzeczy. Także Maćku, jeszcze raz wielkie dzięki za użyczenie pistoletu. Natomiast moja opinia o pistolecie Platypus. Strzeliłem z niego jakieś dwieście sztuk, więc nie jest to nie wiadomo ile, ale z drugiej strony daje mi pogląd już na to, jak ten pistolet działa i powiem Wam, że działa <laughs> naprawdę fantastycznie. I porównując to do Prodigy, mm, zupełnie inne pistolety. Prodigy ma bardziej pękaty chwyt, ma bezpiecznik chwytowy, którego Platypus nie ma. Natomiast jeżeli ktoś chciałby się przesiąść i posiada Glocka, to wydaje mi się, że Platypus jest bardzo mocnym kandydatem z całej dostępnej na polskim rynku trójki, czyli Fusion X P Pro od D T F-u, z którego miałem przyjemność strzelać, czyli Staccato H D, który pokazywałem Wam przy okazji targów w Błoniu, no i właśnie ten, ten Platypus. Platypus na pewno wygrywa wyglądem z nimi wszystkimi, bo to, <laughs> jak ten pistolet wygląda, jak jest nietypowy, jak rzuca się w oczy, no to to jest, to jest coś wspaniałego. Jeżeli lubicie szpan wątek na legendarnym forum i chcielibyście na nim zabłysnąć, to wydaje mi się, że Platypus jest świetną opcją w tym zestawie z X trzysta i z tym dużym kolimatorem, który ginie tak naprawdę w całej wielkości tego pistoletu, to um, no Platypus, Platypus robi robotę.
Dobra, załadujemy sobie ostatnie dwadzieścia sztuk, bo i tak strzeliłem z niego chyba z dwieście sztuk teraz, te parę chwil, żeby móc powiedzieć o nim coś więcej. Już mogę wam powiedzieć, że jeżeli myślicie, to to jest dobry pomysł. Zdecydowanie to jest dobry pomysł. No, nie zostaje. Zmieńmy chwyt, nisko go złapię. Tu został. Być może blokuje dźwignię zrzutu zamka. Być może. Ale powiem wam tak, jeżeli zastanawiacie się nad tym pistoletem, czy w tej kolorystyce, czy w jakiejkolwiek innej, to jest dobry pomysł. Myślę, że ta półka cenowa ma kilku przedstawicieli, ale ten zyskuje bardzo mocno możliwością zamontowania magazynka do Glocka. No i tyle.
Czy żałuję, że kupiłem Prodigy, a nie poczekałem na Platypusa? Nie. Wybrałem klasyczną formę bardziej, czyli magazynki do rodziny dwadzieścia jedenaście, czyli bezpiecznik chwytowy, mimo że manipulatory pozostałe są podobne, czyli ten średnio mi pasujący zrzut zamka i bezpiecznik skrzydełkowy, który jest, to mimo wszystko jedno i drugie bardzo fajnie strzelający pistolet. No Platypus dłuższy zamek, więc chodzi bardzo miękko, bardzo fajnie pracuje. Zdarzyło mi się jakieś takie dziwne zatrzymywanie, nie zatrzymywanie zamka w tylnym położeniu, ale to zwalam na chwyt, bo jak się skupiłem mocno, żeby ten chwyt poprawić, to nie miałem żadnych awarii. Na Prodigy mi się w ogóle takie awarie nie zdarzają, więc tutaj też no, na dwa babka wróżyła. Podejrzewam, że jakbym poćwiczył więcej z tym pistoletem, to byłoby zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Czy warto? No biorąc pod uwagę te trzy konstrukcje, o których wspomniałem, czyli dwadzieścia jedenaście na magazynki do Glocka, czyli Fusion, Staccato i Platypus. Platypus naprawdę, naprawdę jest dobrym pomysłem moim skromnym zdaniem, jeżeli Was nie ogranicza budżet, no bo tutaj wiadomo, że różnice cenowe między tymi pistoletami trzema są przedział dwóch, trzech tysięcy, więc no to już no, kilka fajnych akcesoriów lub trochę treningu tak naprawdę cenowo się między nimi różni. Drodzy, jeżeli chodzi o rozdawnictwo, to w opisie tego filmu będą dwie osoby, które odpowiedziały na rozdawnictwo w poprzednim długim materiale i wypowiedziały się, więc wpiszę wasze niki z YouTube'a Skontaktujcie się ze mną na maila lub na Instagramie i ogarnę Wam wysyłki Waszych zgarniętych gadżetów rozdawanych przeze mnie. Natomiast Wy wszyscy pozostali, bardzo dziękuję, że jesteście. Napiszcie w komentarzu, co uważacie, czy podobał Wam się ten platypus, czy Wam się nie podoba. Może wolelibyście, żeby był zwykły czarny, a nie taki kolorowy. Który z tych trzech pistoletów byście chcieli, czyli czy Fusiona, czy Staccato, czy Platypusa, mimo że są bardzo różne, no to jednak mają wspólny mianownik w postaci tego, że są dwadzieścia jedenaście i działają na magazynki do Glocka. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że jesteście, bo dzięki temu, że jest Was coraz więcej, to mam motywację do tego, żeby szukać takich nietypowych konstrukcji, żeby robić te opinie, no bo pełnym testem, recenzją bym tego nie nazwał, bo tylko dwieście sztuk, ale no dajecie mi motywację, żeby to robić, za co Wam serdecznie, naprawdę serdecznie dziękuję. No i co? Bądźcie bezpieczni, nie tylko na strzelnicy, trzymajcie się ciepło. Pozdro.